Siema wszystkim. Mistrz samoobrony. Termin równie fajny co czarny pas w samoobronie. Eee, co mogę powiedzieć? Eee, cyrk na kółkach. Nawet pić nie trzeba, już jest mega wesoło. Przynajmniej ja tak mam, jak słyszę takie terminy. Jest mistrzem samoobrony. Mistrz samoobrony. Eee, Samoobrona to jest co? Walka. A na ulicy walczymy kiedy? Kiedy już zepsuliśmy wszystko, co można było zepsuć. Czujecie, co tutaj, jaki to jest związek przyczynowo-skutkowy. Więc jak ktoś jest mistrzem samoobrony, to jest mistrzem wygrzebywania się z gówna, w które sam się władował. Albo był na tyle nierozgarnięty, że nie, uwa- nie zauważył, że wielki dół z wcześniej wzmiankowaną substancją, czy też właz od szamba jest otwarty, wpadł tam i teraz się świetnie z tego wygrzebuje. <laughs> Przecież to jest jakieś nieporozumienie jakieś. Bycie mistrzem samoobrony. Naprawdę. Taki, taki tytuł sobie nadać, czarny pas w samoobronie nadać, czy, czy w ogóle taki, te, takich terminów używać, czy zgodzić się, żeby ktoś używał takiego terminu wobec ciebie, że ty jesteś mistrzem samoobrony. No, to jest grube odklejenie od rzeczywistości. Narcyzm, no, przynajmniej na poziomie orbity geostacjonarnej, ee, który to właśnie, którego to właśnie poziom nie pozwala na dostrzeżenie właśnie tego prostego faktu, o którym wspomniałem na samym początku. Bycie mistrzem samoobrony. Mistrzem to można być zawodów sportowych, jakiejś dyscypliny sportu, a i tak tylko w danym roku, a i tak tylko dlatego, że akurat tego dnia tak się złożyło, bo oczywiście wszyscy starają się wstrzelić z formą, z przygotowaniami e, ogólnie psychofizycznymi dla danej dyscypliny w dany dzień, tak? Natomiast tutaj e, oczywiście na wiele rzeczy ma się wpływ.
Ale na ogrom rzeczy tego wpływu się nie ma, więc tu jest dużo, dużo jednak, e, sporo jednak przypadkowości, tak? Sporo jednak przypadkowości. Co prawda są ludzie, którzy tą przypadkowość są w stanie bardzo ograniczyć i oni wygrywają rok za rokiem z, z rzędu przez te przygotowania. Natomiast to jest możliwe dlatego, że sport nawet z najluźniejszymi zasadami jest jednak dość zawężony, dość wąski. Natomiast mówić, że ktoś jest mistrzem samoobrony, to tak troszkę, kurde, w... jakby powiedzieć, że jest mistrzem totolotka, że mu się pofarciło. Bezpieczeństwo to jest z kolei inna rzecz. Na to wpływa bardzo wiele czynników, z których bardzo duża część leży w naszej gestii, jest po naszej stronie. Natomiast e, jeśli chodzi o samoobronę, czyli walkę na ulicy, gdzie realia są takie, że e, jesteśmy atakowani na dystansie mniej niż jednego metra w większości wypadków, gdzie są narzędzia. Oczywiście wyszkolenie w walce tutaj ma duży wpływ, ale samoobrona to jest właśnie walka o odzyskanie bezpieczeństwa. W takich warunkach, jeśli weźmiemy samą walkę i nie bierzemy w ogóle pod uwagę rzeczy, które mają wpływ na bezpieczeństwo, to to jest dość, dość przypadkowe. I teraz stwierdzamy, że ktoś jest mistrzem przypadku, a jeszcze ma w tym czarny pas. Moi drodzy. Eee, nie będę tego rozwlekał. pięć, no sześć minut e, wystarczy do przemyślenia. Dla mnie, jak ktoś stwierdza, że ma czarny pas w samoobronie, że jest mistrzem samoobrony, akceptuje używanie wobec niego takich stwierdzeń, e, jest po prostu nieporozumieniem, świadczy o tym, tak jak mówiłem, że ma ego wywalone w kosmos, narcyzm naprawdę na poziomie orbity geostacjonarnej minimum, a taki człowiek nie jest dobrym ani wzorem w kwestiach bezpieczeństwa osobistego, bo jak ktoś ma tak wywalone ego, jest bardzo czuły. Jest bardzo czuły na wiele rzeczy, puszczają mu nerwy ee, przy najdrobniejszych konfrontacjach, naprawdę najdrobniejszych.
A skoro wzorem, czyli osobą, która radzi się z tym, nie jest za dobrym, to instruktorem tego tematu też najlepszym nie jest. Wręcz przeciwnie, mało tego, będzie bardzo kiepskim. Bo jeśli y, samoobrona jest takim terminem mm, obiegowym, natomiast większość ludzi jak idzie na samoobronę, to dlaczego? Bo chcą być bezpieczni. Więc y, jest on synonimem bycia bezpiecznym i w tym kontekście W tym kontekście kruch, rozdmuchane do granic możliwości, przy tym bardzo kruche ego, no, jest kiepską podstawą bezpieczeństwa, bardzo kiepską i będzie wpędzać was w kłopoty. A dlaczego was będzie wpędzać w kłopoty? Niestety będziecie przejmować cechy swojego instruktora. Jeśli wasz instruktor jest mistrzem samoobrony, to nie wróżę kariery. Z reguły tacy ludzie opowiadają, jak to e, bardzo często tydzień w tydzień on, jego koledzy, jego zawodnicy, jego podopieczni e, kogoś tam rozpykali na ulicy. Tylko zastanówmy się, czy chcemy po pierwsze tydzień w tydzień się tłuc, żeby opowiadać o nas, opowiadano o nas jakieś historie, co ze zwykłego rachunku prawdopodobieństwa mocno zwiększa nasze szanse na to, że to my zostaniemy zlani. A na ulicy, w cudzysłowie, jak to mówią ci sami ludzie, nie ma zasad. Te zasady są, są. Oczywiście, że są. Nie ma zasad sportowych, ale zasady na ulicy są i to bardzo liczne. Natomiast z racji tego, że nie są to zasady sportowe, no to tam wpadka jest mocno problematyczna. Bardzo. I czy ty chcesz taką wpadkę zaliczyć? No, ja bym nie chciał. Ja bym nie chciał. I dla osób, które gdzieś tam też by nie chciały, natomiast nie mają wiedzy odnośnie pewnych rzeczy, to właśnie są te moje nagrania, żeby mogły się rozeznać w sytuacji. Po to, żeby właśnie nic im się nie wykoleiło. Dlatego, że zaufali trenerowi, który jest mistrzem samoobrony. Eee, po kursach siania rzeżuchy oczywiście, bo nigdy instruktor nie walczył.
Sportowo i zawodowo chociażby, czy też amatorsko i, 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 i zawodowo, co dalej jest sportowe, co i tak ma niewiele wspólnego tak naprawdę z tą mityczną ulicą. Dlaczego? No walka to walka, owszem, sama wymiana ciosów, uderzeń tak jak najbardziej. Natomiast w realnym życiu liczy się taktyka znacznie bardziej niż technika. A taktyka, a właśnie dlatego, że taktyka zawsze z techniką wygrywa. Dlatego, e, moi drodzy, jeśli będziecie świetni w samoobronę, może i będziecie się świetnie z tego szamba wygrzebywać, ale będziecie bardzo często w nie wpadać. Także do zastanowienia, czy chcecie mieć instruktora, który jest mistrzem samoobrony. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.